No i witam wszystkich ponownie. O, dzisiaj szybko sobie zrobiłem miejsce, konwertując wszystkie filmy i nagrywam jeszcze wieczorem. Drugą sesyjkę, taką 40 minut mam wolnego czasu, albo i nawet 45. To uda nam się nagrać znowu ponownie. Znaczy, znowu ponownie, fajnie. Ponownie coś. Wracamy do naszego Oskara. Niech uruchomi bramę. Wydaje mi się, że w poprzednim było mnie trochę słabo słychać. Postaram się mówić trochę wyraźniej. O, a tu w tą stronę biega, a bo z górki ma. A następnie troszeczkę może poprawię jeszcze dźwięk no, po już nagraniu. Oskarze, jedziemy.
Oskarze, czy nie możesz raz na zawsze zapomnieć o formalnościach?
Twoja prośba została odrzucona, Kate Walker.
Jasne i proste.
Oskarze, czy nie sądzisz, że i tak straciliśmy już dużo czasu?
Nie dołożyłaś starań, by odpowiednio szybko znaleźć mechanizm nakręcający pociąg, Kate Walker.
Ale tupet! A ty odmówiłeś pomocy, pomocy, która była tak ważna dla mnie.
Zgadzam się, Kate Walker.
Gdybyś nie miał takiej obsesji na punkcie przepisów, nie mielibyśmy tylu problemów.
Nie jestem o tym przekonany, Kate Walker.
Oskarze, proszę, wejdźmy do pociągu i ruszajmy, dobrze?
Tak, Kate Walker, poproszę o wizę.
Proszę. A dobra.
Dobrze.
Tak, Kate.
To trzeba tak to zrobić. Gdzie mamy tą wizę? Wiza wyjazdowa. Trzymaj, Oskarze. Mam ze sobą trochę jedzenia, także
Oto wiza. Mam nadzieję, że zgodna z przepisami, mój drogi Oskarze.
postaram się nie mlaskać. Ale głodny jestem, więc muszę coś zjeść.
Jest zgoda. Oto twój bilet.
Dzięki za bilet. Znowu bilet na podróż, pewnie jakiś. No. Okej.
Życzę miłej podróży, Kate Walker.
Dziękuję.
A więc jedziemy?
Tak, jesteśmy już spóźnieni, Kate Walker.
Ech.
No co ty, spóźnienie. Wychodź stamtąd i jedziemy. Też się teleportował do pociągu. Ale jest lepszy. Na dalszą odległość. Ja tylko przez drzwi umiem. Masz bilet.
Oto on, Oskarze.
Dobrze, Kate Walker. Teraz wróć na swoje miejsce, Kate Walker.
Tak, Oskarze. Natychmiast, Oskarze.
<laughs> Się z nim trochę przedrzeźnia. No patrzcie, ruchome. No ten wysięgnik widzieliśmy chyba na tych artach w biurze Anny Vorarlberg. W dokumentach było. No to jedzie. Pedal to the metal. Sowiet Russia. Moi państwo jacyś dwóch takich stało tam. W sumie widzieliśmy na dobrą sprawę tak dokładnie jednego. Z sierpem i młotem. Idę do Oskara zapytać go, o co chodzi. A tam drugi z sierpem i młotem. Znaczy z sierpem na pewno, młota nie widzę. Oskarze?
Kate Walker, Kate Walker.
O.
Oskarze, co się dzieje? Dlaczego pociąg się zatrzymał? Gdzie jesteśmy?
Znowu rozkręciły się sprężyny pociągu, Kate Walker. Jeśli chodzi o pytanie odnoszące się do naszego geograficznego położenia, nie mam bladego pojęcia.
Więc lepiej poszukajmy maszyny nakręcającej, mój drogi Oskarze.
To super.
Mam nadzieję, że jest tu jakaś.
Tutejsze powietrze jest tak zanieczyszczone, że nie powinienem ryzykować opuszczania lokomotywy. Moje styki skorodowałyby bezpowrotnie.
Co za noob!
Oczywiście, zobaczymy.
Wszystko ja muszę robić. Dobra.
Do zobaczenia, Oskarze.
Nie będę z tobą więcej gadał.
Będę tu czekał, Kate Walker.
Idź sobie. Idź się schowaj. Powietrze dostaje się i tak wszędzie. Byś musiał się zamknąć bardzo szczelnie. Czego mam tu szukać? Maszyny do nakręcania. Nie mogę nigdzie indziej wejść? To tutaj? W ogóle co to za miejsce? Sowieci już dawno stąd odeszli. O! A tu coś zaznaczone mamy. Że to Vorarlberg zbudował takiego tego? Z sierpem? I młotem. I że to takie ten, z takimi słupami pomiędzy, żeby nikt nie przejechał. Jakiś kluczyk znowu znalazłem. Co to za kluczyk? Rączka. Okej. Nie będę się kłócił z twórcami, ani z tymi, którzy tłumaczyli. Co tu mamy? Wow. To nasz pociąg. A tu, o, a tu kluczyk Vorarlbergu.
Jeśli to ma zadziałać, potrzeba czegoś jeszcze.
Tutaj ta rączka by się przydała. Myślę, że pasuje. Ciśniem. Nie. Do przodu. Ja! To jedziemy. Tak krótkie przystanki by się przydały. No, ale dojedź jeszcze. O! Patrzcie. I nakręcamy pociąg. Ha! Wiedziałem, że to tak ma symbolizować.
A dalej można jechać? Chyba już nie. To wychodzimy stąd. I jedziemy dalej.
Tędy nie przejdę.
Oj, oj. Tam były schódki trochę tam. O, to trzeba wrócić. No, bo tam tak na końcu są takie schody specjalnie zbudowane. Czy wydaje mi się, że tu stajemy nie bez powodu. Zobaczymy, czy tam można wejść jakoś, czy tędy wyjdę. No patrzcie, na jakiś daszek schodzę. A z kurutem, z kurutem. W sumie można by już jechać. Ale... Hop. Jesteśmy. Dziuru. Nic nie mogę zrobić. Cylindra tam nie włożę. I to wszystko? To wracamy. To sobie podglądaliśmy. I wracamy tam do miejsca pierwotnego. Zejdziemy z drabinki. I spadamy stąd. Taki krótki przystanek się przyda. To wychodzimy.